Antek, to już chyba tradycja, że w meczach, w których gra Puszcza, w końcówce dużo się dzieje. Jak ty na gorąco oceniłbyś to spotkanie?
No, witam serdecznie. Faktycznie trochę tych emocji w końcówce było. Cieszymy się, że nasza bramka przyniosła punkt, ale chcemy pracować na to, żeby te bramki strzelone w końcówkach na przykład dawały zwycięstwa, ale szanujemy tą zdobycz punktową, jeden punkt za remis. Cieszę się, bo w takich momentach pokazujemy charakter, ale tak jak trener już chyba wspomniał na konferencji, chcemy grać tak od początku, walczyć o te ofensywne akcje, bramki, kreowanie sytuacji, żeby Puszcza była ofensywna już od pierwszych minut, nie tylko w końcówkach, także na pewno od jutra i cały ten przyszły tydzień do następnego meczu będziemy nad tym pracować.
Kubeł zimnej wody spadł wam na głowę po trafieniu na 1-1. Chyba przyspała wam lekko koncentracja po właśnie tej bramce.
Ciężko powiedzieć, skupiliśmy się od razu, żeby pójść za ciosem i chyba tak się za bardzo troszkę otworzyliśmy, ale na pewno musimy to przeanalizować na gorąco, ciężko mi ocenić, bo jeszcze tej sytuacji z kamery telewizyjnej nie widziałem. Tak z boiska właśnie mi się wydawało, że troszkę tych przestrzeni za plecami otworzyliśmy i daliśmy się tak przysłowiowo nadziać na tę groźną sytuację. Na pewno tam były jakieś błędy w ustawieniu, także to musimy na pewno przeanalizować. Ale cieszę się, że tak jak już rozmawialiśmy i wspomniałem w odpowiedzi na pytanie wcześniej, że nasze akcje dają w końcówkach bramki i tym razem możemy zostawić punkt w Niepołomicach.
Wspomniałeś właśnie o akcjach w końcówkach i to twoja akcja mogła przeważyć na bramkę na 3-2 dla Puszczy. No niewiele chyba zabrakło, żebyśmy dzisiaj mogli cieszyć się z 3 punktów.
Rzeczywiście bardzo mi szkoda tej sytuacji. Wolałbym, <laughs> żebyśmy rozmawiali o niej w innych okolicznościach, jak ta piłka wpadła do siatki, ale teraz możemy gdybać. Ja na pewno postaram się o to, żeby w następnych meczach ta piłka wpadała do siatki jak najczęściej. I nic, będziemy walczyć już od jutra, zaczynamy treningi dalej w mikrocyklu przed następnym meczem i będziemy analizować, przygotowywać się pod kątem następnego spotkania.
Wchodzimy w najważniejszy okres sezonu, gdzie każdy punkt jest na wagę złota. Jak wy zapatrujecie się na tę końcówkę sezonu?
Tak jak wspomniałem, szanujemy ten punkt dzisiaj z Radomiakiem, ale abstrahując od naszej sytuacji, chcemy grać w każdym meczu o pełną pulę. Wiadomo, że W momencie, w jakim jesteśmy, każdy punkt jest istotny, ale myślę, że każdy z nas trenuje po to i każdy z nas ma charakter taki, że chcemy zwyciężać, czy to w pojedynczych pojedynkach, czy po prostu w meczach wywozić i walczyć o pełną pulę każdego w każdym spotkaniu i każdego tygodnia. Po to trenujemy i myślę, że na pewno będziemy się przygotowywać do następnego spotkania, nie patrząc na to, jaki to jest rywal. Wiadomo, będziemy się taktycznie przygotowywać pod następnego rywala, ale niezależnie od tego, w jakiej on miejscu w tabeli jest, będziemy chcieli walczyć o pełną pulę.
Na następne spotkanie trzeba już długo czekać, bo już w ten piątek zmierzycie się z przeciwnikiem, który jest wam dobrze znany. Mianowicie będzie to Pogoń Szczecin, z którą nie tak dawno rywalizowaliście w półfinale Pucharu Polski. Macie już jakiś plan na to spotkanie, czy na razie zapatrujecie się tylko i wyłącznie na ten mecz z Radomiakiem?
Funkcjonujemy w ten sposób, że całym tygodniu skupiamy się na następnym meczu, bo on jest najważniejszy po prostu i wyobrażamy sobie, że tych następnych spotkań nie ma, tylko chcemy w 100% skupić się na tym najbliższym. Także od jutra sztab już pewnie od dzisiaj będzie przygotowywać się, o ile już nie mają przygotowanych analiz i rozmów na temat meczu z Pogonią, bo faktycznie te nagrania czy analizy mamy dosyć aktualne, bo całkiem niedawno mogliśmy się zmierzyć. Cieszę się, że tak szybko będziemy mogli zrewanżować się Pogoni i mam nadzieję, że rezultat będzie pozytywny.